Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO. I ostatnio pisaliście mi w komentarzach, że bardzo często kucam podczas grania w Fortnite'a. I w sumie nie wiem, czemu to robię, po prostu się do tego przyzwyczaiłem. No i stwierdziłem, że w dzisiejszym filmie będę kucał cały czas. Taki challenge sobie zrobię. Więc oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, czy zdobędę sporo fragów, czy jednak nie do końca. No i zanim przejdziemy dalej, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonkiem, pamiętajcie też o łapce w górę i jeżeli nie używacie jeszcze kodu SKIRO w sklepie, no to możecie to teraz zrobić. No i jak coś kupujecie z tym kodem, to ja dostaję z tego trochę pieniędzy. No i słuchajcie, na samym początku tego odcinka wyląduję sobie na zalewie zastoju i spróbuję zrobić chociaż jednego fraga. Ale może być to ciężkie, ponieważ tutaj jest mega dużo osób. Dobra, mam tutaj pierwszą skrzynię w budzie, oczywiście kucam od razu. I pompa, nice. Cyk, kolejna pompa, okej. Czasami nie mogę zdobyć ani jednej, a teraz od razu dwie skrzynki, dwie pompy, okej. Dobra, tutaj się zabili przed chwilą, w tym budynku, na górze. Na spokojnie, po cichu wbijam sobie. O, jest tu gościu, mam go. Udało się, pierwszy frag zrobiony. No, trudno nie było, ale słyszałem jeszcze jakieś kroki na dole chyba. Może jednak nie? Dobra, nieważne. On miał launchpada, jeszcze P M A? Nice, to nie najgorszy ten ekwipunek. Oni są cały czas w tym budynku, tylko nie wiem, czy na górze, czy gdzieś tutaj na dole. O, tu jest ziomek, okej. Dobra, granaty tam rzucam. Chyba go nie zabiję, co nie? Nie ma takiej opcji. Jest na prawo. O nie, ktoś tam hity mu sprzedał. Ja teraz dostałem hity. W takim razie zbieram na szybkości itemy i zawijam na górę. Ej, to nie jest takie proste, serio. Bo ja tak powoli się poruszam, że to jest masakra. Wiecie co, mam taki jeden plan. Wbijam sobie na dach, tędy, o. Udało się? Nie, nie udało się. No halo, co jest? Teraz jestem na dachu. Udało się. Schodzę tam na dół powoli, do nich, bo cały czas się tutaj strzelają. Na tym piętrze, czy jeszcze niżej? No ja ich w ogóle nie widzę, co jest? Słyszę, a nie widzę. Ej, gdzie oni są? Na górze? Co tu się dzieje? Ej, no ja nie mam pojęcia, gdzie oni są. Cały czas słyszę kroki. Jeden zginął, ale gdzie jest ten drugi? Może tutaj? Też nie. On chyba jest na dole teraz. Tutaj. Witam pana. Nie no, słyszę teraz go na górze. Gościu jest jakiś dziwny. Dobra, mam go. Nie spodziewał się, że przyjdę z tyłu. W ogóle jak kucam, to prawie mnie nie słychać, więc chyba dlatego. Ej, no powiem, że jak na razie ta gierka wychodzi naprawdę bardzo dobrze. No i chyba teraz muszę już pójść na jakąś inną miejscówkę i po prostu szukać kolejnych fragów. Tylko przy okazji sobie zbiorę tu skrzynkę, żeby mieć więcej itemów.
No i robię teraz zawijkę. Ej, no spójrzcie na mnie, ja wyglądam jak jakiś bambik. Nie no, ja biorę łódź i zawijam stąd. Chyba mogę używać łodzi, no bo czemu by nie? Przynajmniej w taki sposób będę mógł się szybko przemieszczać i do końca gry zostało dwadzieścia pięć osób, czyli coraz bliżej wygranej. Może się uda, to by było w ogóle śmieszne. Mam tu w ogóle dropa nad sobą, ale jak go zebrać? Chyba muszę iść naokoło i z góry sobie zjechać. On jakiś ziomek leci helikopterem. Z tamtej strony? Dokładnie. O, o, wylądował. Na szczęście mam trochę matsów. O, na prawo jest. Ja myślałem, że on do krzaka pójdzie. Dostał głowę. Dobra, biorę poduchę i go podjeżdżam. Tylko trzeba to z głową zrobić. W taki sposób na przykład. Dostał. No i trafiłem go w głowę. Nie trafiłem go. Najgorzej, co nie? trzydzieści osiem H P mu zostawiłem. No nic, więc lecę z kolejną gierką. Mógłbym cały czas lądować na małych miejscówkach i kampić, aby wygrać gierkę, ale chyba ciekawsze będzie to, jak będę cały czas latał na dużą klepę. Tak jak na przykład teraz, na farmę. Zobaczcie, ile tu jest osób. Czy ja dam radę w ogóle zebrać tą skrzynię? Mam nadzieję, że tak. Dobra. Jest skrzynia, jest też pistolet i mam tu jakiegoś ziomka, którego nie trafiłem oczywiście. Nie trafię go. Ej, no gdzie on uciekł? Jest chyba na prawo? Tak, tam jest. Nie trafiłem znowu? No chłop co robi? Dobra, słyszę go przede mną, tutaj, za drzewem. O, ktoś go zabił jeszcze. No spoko. Tego zaraz trafię, tylko niech wychyli tą głową. O, jakiś kolejny tutaj leci. Okej, dobra. No niektóryś wychyli. Co jest? O, wyszedł w końcu. Trafię go, trafię go. Nie trafiłem. Jestem najgorszym graczem z harpuna. Ściga mnie tutaj. Jest przede mną. Nie trafiłem znowu? No co jest z tym harpunem nie tak? Tym razem tak bardziej na spokojnie. Wyląduję sobie na karkołomnym kinie i już widzę jakąś pompę tutaj przede mną. Dobra, cyk, zbieram ją. Oczywiście od razu kucam, żeby nie było. Lecę teraz po tą skrzynkę na górę i to jest lepsza skrzynka. Nice. Co będzie w środku? Ja liczę na jakiegoś skara i... jak zawsze, pistolet. Czy naprawdę tylko ja mam takiego pecha, że dostaję pistolet zamiast skara? Tutaj kolejna skrzynia, kolejne itemy. I teraz najważniejsze pytanie, czy ktoś tu jeszcze wylądował? Okej, mam M-kę, jeszcze dużo potę. Czy ja słyszę kolejną dobrą skrzynię? Ej, to jest jakiś fart. Tutaj normalna skrzynia i na górze ta lepsza. Ona jest w tym miejscu chyba. No tym razem musi być skar. Tak, jest auk. No dobra, i tak to jest spoko broń. Tutaj kolejna skrzynia. O, jest jakiś ziomek. Słyszę kroki przede mną. Jest tutaj za płotem. Witam pana.
Dobra, mam go. Udało się zrobić pierwszego fraga. Nie wiem, co on tu w ogóle robił. Ej, serio, teraz wyglądam jak taki najgorszy Bambi, który chodzi cały czas na kucaka i tylko od krzaka do krzaka, co nie? Tu jest jakiś przeciwnik. Oj, dobra, dostał sporo hitów. Szkoda, że głowa nie siadła. Właśnie, już myślałem, że go nie zabiję. Bo dosłownie miał dziesięć H P. To teraz ja mam snajperkę. Tylko szkoda, że tą wyciszoną. O nie, ktoś do mnie strzela. Tu jeszcze pompa lepsza, potki kolejne. No i teraz spróbuję tutaj wejść i wysnajpić tego ziomka, który tam do mnie strzelał. On powinien być na dachu, tak mi się wydaje. O, już czuję, jak zaraz snajpę wyrwę. Dobra, oni się strzelają, on jest ten ziomek tam. No nie. On nie trafił, ja nie trafiłem. Ale tu jest pojedynek snajperski. Dostał dziewięćdziesiąt pięć. Nie no, ja go tam podjeżdżam. Oczywiście cały czas kucam. Co on musi sobie w ogóle pomyśleć? Czy on tam jeszcze jest? Jest tam, wychyla cały czas. No scope. Nie, nie wyszedł. Chłopie, nie rób takich rzeczy. Dobra, mogę chyba pływać, co nie? Jak wyjdę na ląd, to od razu będę kucał. Dobra, kucam już. Nie mogę, nie mogę kucać. Halo. Teraz kucam. On jest idealnie tutaj przede mną. To nieźle sobie wbiłem na drzewo. No zeskoczyłem na dół, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Okej, zabiłem go. To nie było takie trudne. No i miał heavy snajperkę. Z tego to ja mogę strzelać. Ej, teraz się zachowuje jak taki agent. Jest chłop przede mną, który jest przebrany za pomagiera. Halo, mogę się budować? Czy nie za bardzo? Granaty. O nie, granaty, granaty! Dostał hita. Kolejnego hita. Jak ja to przeżyję, to będzie totalny fart. Ej, ja przeżyłem. Jestem w szoku. On się teraz jak nic leczy na dachu. Jestem tego pewien po prostu. Tylko oczywiście mam brak maców i tam raczej nie wejdę. O, słyszałem drzwi tutaj. Jest nade mną. Mam go, on też kuca sobie. Co jest? Tak po prostu na kucaka? Dostał znowu hita. Mam go! Udało się pokonać. I mam teraz Tommy Guna. Pójdę jeszcze na dół do skarbca, żeby ogarnąć jakieś leczenie, na przykład apteczkę. Bo przydałaby się teraz. Na spokojnie, nikt mnie tutaj nie widzi. Ten mnie widzi, dobra. Czemu nikt nie otworzył skarbca? Co jest? I po co tak strzelasz? No scope? Nie udało się. Tam się jeszcze strzelają w ogóle. Dobra, to rozwalam, bo to będzie mi tylko przeszkadzało. Zejdę sobie jeszcze trochę niżej.
Okej, gościu uciekał, ma grapplera. Ktoś tam do niego strzela jeszcze. Nie trafiłem, ruszył się akurat. Czy będę go widział? Ej, no gdzie oni są? Dobra, w środku. Tylko jeden teraz został. Chyba po prostu popłynę sobie do strefy. Nie ma co walczyć z nim. Bo mam trochę za mało hapsa. Dobra, jestem teraz na lądzie i dalej kucam. Tu jest ziomek. No skop. Nie udało się. No dawaj, otwieraj to. Naprawdę żadnego hita nie trafię? O, jednego trafiłem. No ale jakby nie patrzeć, ta gierka nie wyszła najgorzej, trochę fragów zrobiłem i nawet spoko to wyszło.